Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kemer i zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię, która nazywa się Paczki Tygodnia, czyli najlepsze paczki zebrane w jednym odcinku raz na tydzień. Mam nadzieję, że wam się takie coś spodoba, będzie dużo emocji, mam nadzieję, że będzie dużo fajnych, ciekawych kart, które trafimy. Będą dzisiaj nagrody za Division Rivals, ważne mecze, nagrody za Squad Battles, dwie paczki za 100 tysięcy końców, paczki za edycję Ultimate, także naprawdę niezłe paczuszki dzisiaj czekają na otwarcie, także zapraszam do oglądania. Widzimy się później. Bierzemy Division Rivals. Czy wbiłem pierwszą nagrodę? Czy wbiłem pierwszą? Gdzie tu się odbiera? Wbiłem pierwszą! Chyba. Tak, chyba tak. Ale tam było na granicy, widzowie. Pokażcie, czy jest pierwsza ranga. Jest pierwsza. Na granicy. Miałem chyba tylko wczoraj wieczorem o 24 miałem 1000 punktów przewagi. Chyba nawet nie 1000. Chyba nawet jeszcze mniej.
Uuu, paki fajne.
No fajne, zarobiste. Dobrze, bo gdyby nie to, by były troszeczkę gorsze. Także kto chce paczuszki? Kto chce paczuszki?
Ja.
Ja chcę.
Dobrze, to które? Bo jest tak. Piłkarze Prime, dwie rzadkich kart i dwie mega paczki.
Rzadkich kart. Najgorsze.
Okej, to złota paczka rzadkich kart leci dla Kuby. Zobaczmy. Spoilerować czy nie? Spoileruję. Bo może
Spoilerów są.
nie ma okautu.
Na odcinek.
Ale coś się... A ten...
Uuu, Powerball.
Libertadores. Skąd ty wiedziałeś tak szybko? Aha, bo ty oglądasz na Discordzie.
No bo... Ta.
A ty. O!
Uuu!
Uuu! PogChamp!
Do składu go.
PogChamp! Jest.
O, Sissoko, nice.
Jeszcze cień. Nice.
No dla Sissoko ten cień, nie?
No.
Dedykowa.
Kurde, czyżby zmiana składu? Dobra. To kolejna paczka dla Grzybka. Ta sama. Co ta paczka rzadkich kart? Pasy. To niezłe pasy. Nie ma okautu.
Aj.
Tuż to? Boateng! Nice.
Grywalny ten Boateng.
No, ale trochę taki drętwy, wiesz? Trochę taki drewutnia.
Bo z Bayernem, ale to jest 70 pace'a ma.
Aha. No dobra, to teraz złota paczka piłkarzy Prime dla Mixona.
A mega paczki nie są gorsze?
Dla mnie są lepsze.
Nie wiem.
No zobacz, tu już nie ma okautu.
A.
O Boże.
Oj, oj.
Koła też.
To dawaj dla mnie drugą.
A Czarka czasem nie ma?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie ma go. No to sobie nie obejrzy. Na odcinku sobie zobaczy.
No czyli to zobacz. Będzie odcinek, widzowie. Dobra. To drugą chcesz ty, tak? No to złota paczka piłkarzy Prime, druga dla Brołka.
No.
Za 45 tysięcy końców.
Dzięki.
Zobaczmy.
Aj. Banery chociaż.
Jest Francja.
Franc.
Napastnik.
No, Ben Yedder.
Lacazette.
Aj. Aj, aj, aj.
Close.
Ale jakby to Ben Yedder siadł, o Jezu.
Ale kozak też taki. Całkiem.
No, nawet taki niezły.
A, taki. Nie wiem. Grałbym nim, bo bym nie miał końca.
<laughs> Dobra, teraz zostały za 35, to pierwsza dla Grzybka i dla Rogala.
<laughs>
Leci. Mega paczka. W 20 i w 19 miałem farta do tych paczek. Jest walkout.
Walkout.
Ktoś dobry, proszę. Hiszpania.
Dawaj pakę dla mnie.
Szpan.
SPD. Busquets?
O, Busquets.
Tak.
O, Czarek. Raczej Kuba siema. <laughs> Jest Busquets. PogChamp. O, myśliwy, kolejny, nice.
Uuu.
Traore. Serio, drugi nie wymienny mam.
Masz go wymiennego? Uuu, to fajny pitosik.
20k do przodu.
20 koła, nice.
Piątek!
No.
Proszę.
Hatfu, hatfu, hatfu. Dlaczego hatfu?
Na ciebie po prostu.
Dobra, co 20 koła wystawiamy.
Pio, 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 pio. Pa, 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 pa.
Piątka mam ten? O, mam. A, Barcelona. Dobra, piątek. Dobra, wystawię go na tę listę transferową, bo zaraz będzie... Ty, czy ja... A nie. <laughs> Motyw stadionu i herb Wolverhampton trafiłem. Ciekawe, nie? W jednej paczce.
Nie, trafiłeś Wolverhampton i Wolves. No to są dwa różne kluby.
<laughs> Aha. Dobra, druga paczuszka dla Liska i dla Czarka. Mega paczka. Zobaczmy.
Czarkę, pieczarkę.
Nie mam kautu. O nie, Libertadores.
Znowu Libertadores.
Ale może być oprócz tego coś. Jakieś banerki chociaż. Areola.
Dobra.
O, Neres. O. Chodźmy. Jastrząb.
Tym Marola to grał. Żebym nie miał Alissona.
O, that is Grove. Coś to.
Skiksanuję. To zobaczymy to też. Cyk.
Kurczę, jakbym wbił pierwszą rangę w Rivalsach, to mam 4 35, 2 25 i 2 55.
Kurczę. O, widzowie, Traore już tam się sprzedał, także to otwieranie uważam za udane. Lecimy. Duża srebrna paczka. Kapitalna paczka. Pewnie będzie. Nie ma okautu, ale tu nigdy nie ma. O! Libertadores, to kto by się spodziewał? No kto by się spodziewał? No nie wiem. Kto tu może być drogi? Chyba nikt. Druga liga niestety. O, Pogoń Szczecin. PogChamp. Dobra, do kluba. Klubu. I kolejna srebrna paczka zawodników premium. O kurwa. Zobaczmy. U, jest zacna karta. Diogo Figueiras. Z Benfiki. On może coś kosztować w sumie. 1000 końców. Kurde, o. Francja. On może w przyszłości kosztować.
Martiala trafiłem.
Pasy.
Nice.
Zajebiście.
Dobra, to ja zaczynam od paczka piłkarzy
Ja pierdolę. <laughs> 180 tysięcy.
Paczka piłkarzy Electrum Premium. Zobaczmy, co w niej trafimy.
O kurwa. Jeszcze u siebie na PSC muszę jutro zrobić.
Nie ma okautu. I nie ma banerków.
Ale sypnęło.
Hinteregger. Hinteregger. Jakiś z Unionu Berlin. Na razie 1000.
Halo, halo, coś mnie normalnie?
Tak, słuchajcie.
Ok. Mam grę zdalną ustawiam.
Dobra, tutaj.
Dla widzów.
To, dobra, to na razie nie klubu.
169 tysięcy.
To tu. Dobra, i złota paczka zawodników premium, paczka dla Brołka.
Dzięki.
Spoko. Daj coś dobrego. Nie ma okautu, ale może jakieś fajne banerki. Francja, SPO, Fekir.
Nabil Fekir. Czy to jest dobry traf? No. 8 koła.
I tak, i nie.
7,5. Dobra, wystawmy sobie go. 7400. 7,5 tysiąca. Mamy na paczkę. Ho, ho, ho. Dobra, reszta do klubu. I mała złota paczka rzadkich piłkarzy dla Kuby.
O.
Zobaczmy. Nie ma walkowtu. Hiszpania. LO. Benfica, Grimaldo, tak? Grimaldo 8-4. Nice. No i otwieramy paczkę z piłkarzem gwarantowanym OTW. Mam nadzieję, że coś fajnego nam wleci. Zobaczmy. Nie ma okautu. Uwaga, gwarantowane OTW. Walia? Bale? Tak, to jest chyba, tak jest! Gareth Bale trafiony z paczki OTW. Także jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. O, teraz trzeba będzie coś tu wymyślić, żeby do składu go wrzucić. Mam nadzieję, że się uda. Zobaczmy, ile on kosztuje. 400 tysięcy, także jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i odbieramy nagrody za Squad Battles. W tym tygodniu udało mi się wbić Golda 1. Trochę wyzwań było, dlatego trochę nie chciało mi się grać. Ale udało się G1 wbić. Jak widzicie, mamy 51 tysięcy końców na koncie oraz mnóstwo dzisiaj paczek do otwierania, bo są paczki za Squad Battles, są paczki za 100 tysięcy, są paczki trochę mniejsze, takie, które za zadania, za SBC-ki, jest paczka za Ultimate, są paczki za edycję Ultimate. No to zaczynamy. Mała paczka piłkarzy Elektrum. Mam nadzieję, że coś fajnego dzisiaj nam wyleci z tych wszystkich paczek. Zaczynamy od pierwszej, nie ma okautu. Czy będą banery? Nie ma banerów. Jest to Kragno 81. Czy to są paczki wymienne, czy niewymienne? Niewymienne na otóż, ok. Czy to można? Nie. Niestety pan Kragno idzie na Quixel. Trudno, ale bywa. No to lecimy dalej. Co my mamy tutaj jeszcze za paczuszki? No to otwórzmy sobie teraz tą. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Zobaczmy, nieraz może właśnie w takiej poleci coś naprawdę niesamowitego. Nie ma okautu. I czy będą banerki? Jest Brazylia. Hello? Marcelo, nice! Drugi raz w tej FIFA trafiłem Marcelo. Trochę końców jest.
Ciekawe, czy to jest wymienna paczka, czy to nie jest wymienna. To jest wymienna, także myślę, że z 5000? No może 4. 4000, także kroczek po kroczku będziemy zbierać końsy. Wiadomo na kogo. I kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Z pierwszą było nawet spoko. Były banery, to może w drugiej walkout. Zobaczmy. Nie ma walkoutu. Czy są banerki? Chyba nie ma banerków. Nie, nie ma banerów. Jest Gignac. Kolejny duplikat. O, to już jest paczka niewymienna, także tam miałem trochę farta z tą wymienną, bo... O, chociaż Gignaca miałem wymiennego, więc nie jest źle. No to kolejna paczka. To może otwórzmy tą. Rzadki piłkarz 75+. Zobaczmy, czy coś fajnego nam wyleci. Nie ma okautu. Banery. Lozano? Nie, Vela! Carlos Vela, o proszę. 83 overalla. No mogło być lepiej, wiadomo, ale zawsze na jak 75 plus 83 karta, naprawdę pozytywnie, pozytywnie. No to lecimy dalej, to teraz otwórzmy sobie mieszaną paczkę piłkarzy Prime. Tu już w coraz lepsze karty wchodzimy, w coraz lepsze paczki, zobaczymy, czy będzie dobrze. Nie ma walkoutu po raz kolejny. Nigeria. SPD Ndidi. Dobry traf, bardzo dobry. To już jest naprawdę bardzo dobry traf. Wydaje się świetna karta w ogóle. Także bardzo, bardzo dobrze. Ja jestem zadowolony z tej paczki. Jest to paczka wymienna, jeszcze James. Proszę, 20 tysięcy. Taki Ndidi, nice. A James? No James 3-4 około. Ale mi się wydaje, że to jest naprawdę, naprawdę nieźle. Arnautowicz też troszkę kosztuje, także też możemy go wysłać na listę transferową, reszta do klubu. No to teraz może złota paczka zawodników premium. Zobaczmy, czy coś w tej paczce się uda zdobyć. Nie ma okautu. O, to jakieś zaproszenia, a tu nagle mamy Chile. SPD, jest to Aranguiz. Tak jest, kolejne banery. Nawet nie najgorzej nam dzisiaj sypie. Jeszcze Dele Alli. To jest coś kosztuje. No, 10 tysięcy, nice. Aranguiz coś to kosztuje? Nie, ale muszę wam powiedzieć, że dzisiaj chyba nieźle sobie zarobimy. Ten akurat nic.
Wrócimy do klubu. Także ładnie, bardzo ładnie. Zostały nam jeszcze 5 paczek, to otwórzmy dużą złotą paczkę premium. Paczka za Golda 1, tamta paczka też. Jak na razie paczki za Golda 1 same banery. Czy ta też? Squad Battles oczywiście. Tu chyba banerów nie będzie. Tak mi się wydawało. Jest Pablo Sarabia. Pablo Sarabia i coś do tego. Tutaj nic ciekawego. Może tu... O, kotwica. Zawsze fajnie trafić. Kotwicę, motyw stadionu. Dobra, to możemy wysłać do klubu. No i teraz paczki za edycję Ultimate, za EA Play Pro. Złota paczka rzadkich kart. Zobaczmy. Paczka warta 25 tysięcy końców. Nadal nie ma walkoutu. Jeszcze dzisiaj nie trafiliśmy walkoutu. I nie ma banerów. Jest to Bellarabi, o proszę. Po raz drugi trafiłem. Znaczy Bellarabiego mam już w klubie, także nie jest źle. Co my tu mamy? Mamy Olazem. Machele to chyba raczej nic nie będzie kosztować. Bellarabi leci na listę transferową, reszta do klubu. No i kolejna paczka za 25 tysięcy końców. I zostaną nam te dwie najlepsze. Zobaczmy. Nie ma walkoutu. Chyba będą banery. Nie, jednak nie. Nadal nie wiem, kiedy są banery, kiedy nie. Marco Asensio. Ciekawa karta. Do tego Szaka. Około 2000 końców. Także to możemy tutaj, to też. Tego pana. A też, może też coś kosztuje. Liga Menadżera to raczej nic. O, fajny motyw stadionu. Wygląd stadionu. No i paczki za 100k, za 500 bramek i 500 asyst. Także lecimy. Pierwsza, duża paczka rzadkich zawodników. Czy w końcu ujrzymy walkout dzisiaj? Znaczy teraz, w tym openingu. Nie ma walkoutu w pierwszej. Nie mówcie mi, że Libertadores. Nie. Pinola, ale może jeszcze oprócz tego coś. Dajcie jakieś banerki chociaż. Jest Aleksandro! Dobra, jest Aleksandro. To jest 20 tysięcy końców. Fajna karta. Mendy, szkoda, że nie ten. Kuru. Dużo, dużo kart. Zobaczmy, czy te mamy wymiennych, tak. Kurczę, no, myślałem, że będzie coś lepszego z tej paczce, ale mamy jeszcze jedną paczkę, także nie załamujemy się. I otwieramy drugą paczkę za 100 tysięcy końców.
Zobaczmy, czy w końcu ujrzymy walkout. Nie zapraszać mnie do znajomych. Nie ma walkoutu. I znowu Libertadores. Nie, to jest hit z tymi kartami czarnymi. To jest naprawdę coś, co jej powinno się tego pozbyć jak najszybciej. To jest jeden wielki żart. Trzy te karty i do tego Burki, Romagnoli, Rakitic. Dramat, dramat. Powiem wam szczerze, że no te trzy karty to jest jeden wielki prank. O, jest Arjen Robben. Czy mamy coś ciekawego jeszcze na niej? Dest, o proszę. Karty niby nie najgorsze, ale no... No liczyłem na jakiś walkout, przyznam szczerze, tutaj w tych paczkach za 100k. Także no... Średnio, średnio. Nic nie można sobie sprzedać, bo wszystkie karty niewymienne. Jeszcze wam pokażę na koniec tego odcinka. Tak oto właśnie prezentuje się mój składzik. Wcisnąłem sobie tego Bale'a do składu. Bale gra na skrzydle, na szpicy, Rashica gra na skrzydle. Zrobiłem jeszcze tego Hichana. Może w przyszłości będzie to fajna karta, również zrobiłem Tonaliego OTW, także zobaczymy. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i w komentarzu napiszcie, jak wam podoba się ta nowa seria. Czy wam się właśnie spodobała, czy jednak nie, czy jednak robić inaczej te odcinki z tych paczek, czy jednak raz w tygodniu wszystkie zebrane paczki najlepsze wam się podobają. I napiszcie oczywiście, co również wy trafiliście w tych paczkach, w nagrodach za te wszystkie, za ten tydzień. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam również oczywiście na Twitcha, na twitch.tv/kemer_ty. Tam oczywiście live'y. Myślę, że jutro odpalę live'a kolejnego na Twitchu. Także zapraszam również na Discorda, nowszy Discord. Wystarczy w regulaminie dać łapkę w górę, żeby zostać automatycznie widzem, dostać rangę widz na Discordzie. Także zapraszam bardzo serdecznie. Oczywiście linki znajdziecie w opisie. I widzimy się już niedługo na następnych odcinkach. Zostawcie subskrypcję, bo to bardzo pomaga, oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się. Na razie i cześć!